Siatkarskich spektakli, które rozgrywane są w Kielcach w dzisiejszym spotkaniu. A teraz równie gromkimi brawami.
W trzecim set, w secie mieliśmy przewagę dwadzieścia cztery do dziewiętnastu, po prostu odpuściliśmy. No. A dzisiaj niestety drużyna z Wielunia okazała się lepsza i silniejsza psychicznie.
To były wygrane sety i nie mogliśmy ich przegrać. No jednak tak się stało i na pewno możemy bardzo tego żałować.
No, w najgorszym wypadku zostało nam jeszcze dwadzieścia meczy, więc nie wiem, nie możemy robić z tego jakiejkolwiek tragedii. No. Mamy kolejne mecze, no, w kolejnych będziemy się starać zdobywać punkty.
No, nie może nas załamać, wiadomo, no, porażka jest wpisana w sport i musimy myśleć o następnym przeciwniku i dalej walczyć o utrzymanie w tej lidze.
W trzecim i czwartym secie Fart Kielce prowadził zdecydowanie i, i, i nie wiem, jak nam się to udało, chociaż z tego się naprawdę ogromnie cieszymy. Jak no długo gramy w siatkówkę, <laughs> to ciężko mi przypomnieć sobie jakiś taki mecz, co, co coś tak dwa razy można wyciągnąć pierwszy, trzeciego seta i czwartego. Nieważne, to kończymy, jesteśmy szczęśliwi, że to wywieźliśmy trzy punkty.
Było to spotkanie przedziwne. Pierwszy bardzo dobry set w wykonaniu gości, w drugim wydawało się, że powróciliśmy do naszej, do naszej gry i, i podobnie jak w tych poprzednich spotkaniach będziemy w stanie rozstrzygnąć mecz na własną korzyść. Niestety tylko szczęście, bo i umiejętności nam troszeczkę zabrakło w tym trzecim, czwartym secie, ale te przewagi rzeczywiście były tak duże, że nie powinniśmy dać sobie wydrzeć. dwadzieścia cztery dziewiętnaście, bodajże dwadzieścia szesnaście, także strasznie jest nam dzisiaj smutno, ale taki jest sport. Musimy zapomnieć o tej porażce i walczyć w następnych meczach.
Ten mecz pokazał, że ten zespół ma charakter, ten zespół jest młody, podparty kilkoma doświadczonymi zawodnikami i naprawdę ostatniego słowa jeszcze nie powiedzieliśmy w tej lidze. Wszyscy mogą pokonać wszystkich, wszyscy mogą przegrać z wszystkimi i Wieluń będzie takim zespołem właśnie, który będzie walczył obojętnie czy z faworytem, czy z zespołem mniej więcej z tej samej półki.
Myślę, że my żeśmy podeszli nie najlepiej mentalnie do tego, do tego spotkania. Tutaj chyba moja, moja wina, że nie potrafiłem w jakiś sposób bardziej zmotywować zawodników do gry od pierwszej piłki. Nie wiem, po raz pierwszy pojawiły się głosy, że występujemy w roli faworyta w tym, w tym spotkaniu i, i boleśnie bardzo żeśmy się przekonali, że jednak faworytami w tej lidze nie byliśmy, nie jesteśmy i, i nie będziemy. I naprawdę musimy z pokorą podchodzić do każdego kolejnego, kolejnego spotkania, żeby taki wynik jak w dzisiejszym się nie powtórzył.